Rady na dziś. Hmm. No cóż, spuść trochę z tonu i rób swoje. Nie zastanawiaj się nad tym, czy to jest w kierunku bogactwa, czy nie. No i nie musisz zawsze błyszczeć, być piękny, piękna, wrażliwy, wrażliwa i nie musisz zawsze otaczać wszystkich opieką. Nieś to, co masz do niesienia i co czujesz, że mimo że cię obciąża, to cię satysfakcjonuje. I działaj. No i nie musisz również błyszczeć, tak? Trochę tych żeńskich aspektów zostaw innym. Ty rób swoje. Dzisiaj jest dzień na realizację planów i na to, żeby nie zaczynać od nowa. Dzisiaj jest dzień kontynuacji. No, a jeżeli jeszcze masz wątpliwości, to właśnie, już nie zastanawiaj się nad dokonywaniem wyboru. Zostaw wybór. Dzisiaj nie wybieramy. Dzisiaj mówimy, dzisiaj rozmawiamy, dzisiaj załatwiamy sprawę w oparciu o inteligencję, a nie o uczucia, opiekuńczość, działanie, seks, yy, piękno, radość. To tutaj odstawiamy dzisiaj <laughs> na, na bok. Kobiecy aspekt na bok, królowa cesarzowa też jest odwrócona. Dzisiaj działamy w oparciu o intelekt, dzisiaj działamy w oparciu o swoje cele i w oparciu o to, co tam miałyśmy, mieliśmy dziś załatwić. Reszta przyjdzie z czasem. No, księżyc. Nie wszystko musimy wiedzieć teraz. Mm. A w sprawie czytań indywidualnych zajrzyj tu pod film lub do zakładki Społeczność. Znajdziesz tam informacje o sposobie realizacji, jakie są możliwości opcji do wyboru, jak to wygląda, przykłady i kontakt. Zapraszam. Bonus dla wytrwałych, karta na miłość. No proszę, dwa miecze. Tak jak mówiłam, dziś nie jest dzień na wybór. Mm.